Kolejne zadanie z metody graficznej. Tym razem nierówności mamy tutaj zaznaczone w drugą stronę i mamy wyznaczyć minimum, a nie maksimum. Zobaczmy, co to nam zmieni. Ok, no to pierwsze co, to chcemy sobie wyznaczyć te nasze punkty na wykresie. Ja sobie wykres zrobię tutaj. I chcę zaznaczyć osie standardowe, czyli y i x. To, co robiłem w poprzednim przykładzie, czyli po prostu przemianuję sobie x1 i x2 na y i x, żeby łatwiej mi się liczyło, nie musiał się zastanawiać, na której osi leży x1, a na której osi leży x2. Ok, no to przemianowuję sobie 3y plus 4x większe bądź równe 12. 2y plus 3x większe równe 16. Ok, no i oczywiście x, y większe równe 0. Takie założenie tutaj po prawej stronie mamy. Ok, na razie funkcją wzorową się nie zajmujemy. Chcemy sobie narysować obszar, znaleźć obszar, który jest ograniczony przez te nierówności. No to tak. Najpierw za x przyjmujemy 0. Czyli co nam wychodzi? 3y równe 12, y równe 4. Teraz za y przyjmujemy 0. 4x równe 12, czyli x równe 3. Lecimy dalej. Znowu przyjmujemy tutaj za x 0. O, to nam się zeruje. Czyli y ile jest równe? Jeżeli 2y zakładamy, że jeżeli 2y jest równe 16, no to y jest równe 8. Teraz za y przyjmujemy 0. I analogicznie, jeżeli mamy 3x równe 16, no to x jest równe 5 i 1 trzecia. 5 i 1 trzecia. Ok. To mamy te punkty, możemy je sobie zaznaczyć na wykresie. Tutaj, jako że mamy te punkty dosyć Oddaloną od siebie wprowadzimy sobie taką podziałkę 1, 1. I tak, pierwszy punkt 0 w x, 4 w y. O tutaj. Drugi punkt naszej pierwszej tutaj prostej, o. 3 w x, 0 w y. Dobra. Cyk. To będzie nasza prosta numer 1. Teraz prosta numer 2. 0 i 8. No to troszkę mi się tu skala kończy, no ale dobra. 0 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu byłoby gdzieś 8. No i 5 i 1 trzecia. Na OY równe 0, 2, 4, 5. I tu gdzieś 1 trzecia jest. O. Cyk. Dobra, mamy takie coś. I teraz musimy sobie zaznaczyć obszar, który ograniczają nam te proste. Ja sobie lubię to zrobić tak, że po prostu wyznaczam sobie y z chociażby pierwszego równania. Y chcemy, żeby było większe równe 12 minus 4x przez 3. Wyizolowałem sobie y i wiem teraz, że szukam liczb, które będą większe od y. Analogiczną nierówność byśmy dostali na dole, czyli y większe od czegoś tam. A to coś to jest nasza prosta ta i ta. Liczby większe od tych liczb na prostej są no u góry, o tu, w obydwu przypadkach. Więc rysuję sobie strzałeczkę w górę. Teraz jak nam określają te dwie proste? Określiliśmy sobie tutaj, w którą stronę nam te nierówności okrajają obszar. No i teraz chcemy sprawdzić, chcemy mieć ten obszar, który jest okrojony przez obydwie nierówności. Więc kreskujemy sobie powiedzmy ten pierwszy obszar przez pierwszą prostą okrojony. No i drugi obszar. Drugi to jest ten. No i w tym wypadku widzimy, że nasz obszar, powiedzmy taki szukany, Jaki by tu kolor wziąć? Zielony. Że ten obszar szukany jest zasadniczo określony tylko przez tą prostą, no i nasze wartości x, y, które są większe od zera. I to są te wszystkie liczby, które się znajdują w środku tego obszaru. Jest ich nieskończenie wiele. Ale są ograniczone od dołu przez tą prostą, no i osie x oraz y. Więc mają pewne minimum. I jak widzicie, tutaj też szukamy minimum funkcji. Namazałem na tym rysunku. Jak ktoś widzi takie działania tych strzałek, to nie musi sobie tak mazać rysunków. Ale mam nadzieję, że to trochę Wam bardziej zobrazowało. Ok, teraz jakoś sobie musimy narysować gradient. Może przerysuję to mniej pomazane i wrócimy do rozwiązania, wiedząc już, który obszar jest przez nas poszukiwany. W sumie nie zajęło to dużo czasu, dobra. Czyli jeszcze raz kreślę, że to jest obszar, to jest ten o. O, ten cały tu. Tu się znajdują nasze x1, y, x1, x2, czyli u mnie y i x.
5 zostało, tak?
Ok. Standardowo jak w poprzednim zadaniu rysujemy sobie gradient.
Tak,
Gradient
A jak chłopaki się trzymają?
funkcji f.
Ja pana.
No i tak.
Tak?
Za x1 przyjęliśmy y, które wyląduje tutaj w takim razie. Dwójka wyląduje tutaj. Na x2 przyjęliśmy jako x tutaj ląduje.
Co?
Trójka.
Może co z nim podejście?
No i cóż.
Tak,
3 w prawo, 2 w górę. Taki jest nasz gradient.
Co się spierdala? To ci zaraz ktoś może.
Ok. To, co nam pozostało, to przedłużyć ten gradient.
No, od razu.
Przedłużyliśmy gradient. No i przesuwamy się teraz tak jak wtedy z linijką. Ale uwaga, będzie zmiana, bo szukamy punktu od lewej strony, który najpierw nam tutaj się znajdzie. Który najpierw nam punkt się znajdzie. No i tak patrząc,
O, starszy sekcyjny przyjechał.
nie będzie to dokładne i mam teraz rozkminę, czy to będzie prosta, czy to będzie na przykład punkt po prawej stronie tutaj ten o.
Ok, to wyliczyłem sobie, gdzie powinna się przecinać ta nasza funkcja. Powinno wam wyjść, jeżeli się gdzieś nie walnąłem na szybko, że idąc od lewej, najpierw spotkacie ten punkt, o tutaj. I to będzie wasze rozwiązanie. No to wyszło z takich tam przekształceń funkcji. Ok, to mamy już określony ten punkt A. No znaleźć go jest dosyć prosto, bo w sumie mamy go obliczonego już tutaj. To jest prosta numer 2, niebieska. I to jest punkt 0,8. W ten punkt się wbiliśmy. I to jest nasze minimum. Tutaj funkcja dana w zadaniu, czyli ta, będzie miała najmniejszą wartość. I tą wartość funkcji pozostało nam w tym zadaniu policzyć. 2x1 plus 3x2, czyli f min, to jest 2x1 plus 3x2, przy czym my sobie przyjęliśmy za x1y, za x2x i teraz tak, ten punkt ma współrzędne 0, 8, czyli x ma 0, y 8. 2 razy 8, 16. I to jest nasza minimalna wartość tej funkcji. I zarazem rozwiązanie tego zadania.